Witamy serdecznie, jest z nami Jakub Słomiński. Słomiński Jakub, który zdobył 15 raz medal na Mistrzostwach Polski Seniorów. Powiedz, jak się czujesz?
Każdy medal to niesamowite uczucie, złoty na pewno to jest coś pięknego i ważne, że cały czas się chce i cały czas jest ten głód tego boksu, nie?
No właśnie, jak ty to robisz, że ty cały czas jesteś głodny boksu? Boksujesz już długo, znasz się na tym, zjadłeś, można powiedzieć, zęby.
Kurczę, no cały czas jest coś do poprawy, z trenerem w klubie cały czas coś szlifujemy, staramy się na obozach kadry, poprawiamy, jest ten medal Mistrzostw Europy, chcielibyśmy jeszcze ten medal Mistrzostw Świata i może następne igrzyska.
Właśnie, to jest kolejny cel. Wyznaczasz sobie takie cele, żeby mieć tą motywację dalszą, żeby gonić tego króliczka, bo tak naprawdę w Polsce to nie ma zawodników, którzy mogliby cię gonić.
Kurczę, no te walki są potrzebne na pewno, nie? Te następne igrzyska to gdzieś tam jest ten taki cel docelowy, ale po drodze są Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy, medale z tych imprez to też na pewno taki gdzieś przystanek w tym wszystkim.
A jak tutaj będziesz wspominał Wałbrzych, walki przed finałami?
Kurczę, jestem w Wałbrzychu drugi raz, drugi raz mam złoto, także Wałbrzych to na pewno będzie bardzo dobre wspomnienie. Tak, jestem bardzo dumny z tego, że jestem żołnierzem, że mogę reprezentować Polskę na arenach międzynarodowych, jak i w kraju, z orzełkiem na piersi i każdy taki wyjazd to jest coś pięknego.
Gratuluję jeszcze raz, no i trzymam kciuki za kolejne starty.
Super, dziękuję bardzo, pozdrawiam oglądających.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.